Dawno, dawno temu w odległej galaktyce, a właściwie to nie tak dawno, bo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym i niedaleko, bo w U S A, powstała gra o tytule Star Wars Dark Forces dwa Jedi Knight. Była to gra w swoich czasach niezwykle rewolucyjna, była jedną z pierwszych, gdzie wszystko było zrobione w pełnym trójwymiarze. A do tego miała wtedy zachwycające, a teraz raczej budzące raczej uśmiech politowania filmowe wstawki z prawdziwymi aktorami. Ech. Fabuła gry opowiada o najemniku, Kylu Katarnie, który to poszukiwać będzie zemsty za śmierć swojego ojca, a przy tym zostanie rycerzem Jedi i trafia na trop tajemniczej Doliny Jedi, która to jest niezwykle tajemniczym i potężnym miejscem, które to znalazcę może obdarzyć wielką mocą. Niestety poszukuje jej też wysłannik ciemnej strony mocy, Jarek. E, Jerek, jakoś tak. Dark Forces dwa z pozoru wydawał się być kolejnym F P S-em w stylu Dooma i Quake'a, ale w odróżnieniu od nich stawiał większy nacisk na narrację i fabułę, choć nie był to jeszcze poziom wydanego nieco później Half-Life'a. Swego czasu gra mogła poszczycić się piękną grafiką i wsparciem dla akceleracji trzy D, która teraz ledwo działa na nowych systemach, więc ja sam musiałem być zmuszony do grania w jeszcze mniej urodziwej jakości. Cóż, wolałem to niż ciągłe crashe. Będąc już w temacie technicznym, to z jakiegoś powodu gra bardzo długo każe czekać na samo wyświetlenie się menu, a że na początku ma pewne problemy z ustawieniem samego sterowania kamerą, to cóż, kilkanaście minut spędziłem na samym wchodzeniu i wychodzeniu do opcji, ale było warto. W grze mamy dostęp do masy różnorakich broni, od podstawowego i w miarę celnego pistoletu, heh, nawet nie myślcie, że będę się posługiwał tu poprawną terminologią, wyrwanego żywcem z rąk szturmowców karabinu laserowego, wiadomo, szybszego i mniej celnego, a także choćby kuszy łukich, znaczy tego Chewbaki, a przede wszystkim miecza świetlnego. I em, no cóż, to, to coś robiło wrażenie w dniu premiery, bo kto nie chciał mieczem pomachać, ale dzisiaj nie szczególnie. Miecz świetlny z tej gry nazwałbym odpowiednikiem dzisiejszych noży z innych gier, choć no, ten odbija pociski.
Ale co to by był za Jedi bez mocy? Gra daje nam tutaj lekką dowolność w wyborze i ulepszaniu ich. Choć przyznam, że sam używałem tylko leczenia szybkości i wyższego skoku. Ale można też wrogów podduszać czy razić prądem. Nie walczyłem też zbyt wiele świetlówką. Akurat w tej części bardziej przemawiały do mnie pistolety. Nimi przynajmniej nie walczyło się jak wielką pałą. Osoby grające w klasyki jak Doom czy Quake pewnie pamiętają ich najciekawszy element. Szukanie cholernych kluczy po labiryntownie, jest takie słowo? Zaplanowanych mapach. Na szczęście tutaj twórcy się postarali i nie ma tu tyle momentów frustracyjnego poszukiwania każdego zakamarka mapy. Tutaj większość map jest w miarę logicznie zaprojektowana i bez problemu można się w nich odnaleźć, a dzięki temu przejść dalej. Na ten moment grę można bez problemu kupić na Gogu czy Steamie za kilka złotych. Dla każdego fana starych Warsów czy klasycznych Doom klonów jest to tytuł naprawdę godny polecenia. Choć ci fani klasyków już pewnie to ograli.